Piotr Bagiński po KSW 28, witam.
Witam.
Chyba jesteś dumny, rozumiem, z dzisiejszego występu swoich podopiecznych.
Ja zawsze jestem dumny z występów moich podopiecznych, natomiast jestem szczęśliwy dzisiaj, bo praktycznie na szóstkę startujących piątka wygrała i to jeszcze przed czasem, więc to jest podwójna radość, nie?
Ale dzisiaj bardziej.
Bo pokazali swoją klasę, pokazali kunszt i determinację, nie?
Mhm. Czy ty miałeś w ogóle okazję obserwować jakieś inne pojedynki poza pojedynkami twoich podopiecznych?
Oglądałem pojedynek Różala, podobał mi się bardzo, aczkolwiek kontuzja, szkoda, że ta kontuzja, bo tam się działo ciekawie, nie?
Tak. Przyznaję tak.
I piękna stójka w wykonaniu Różala, który naprawdę konsekwentnie tego Petera tam atakował i dobrze bronił.
Tak.
No tam troszeczkę błędy w parterze, ale no to bywa zresztą. Zresztą błędy, które się potem odwróciły. To oglądałem tą walkę, szkoda kontuzji, oglądałem troszeczkę Anzora i no tam się działo wiele, naprawdę takie urywki widziałem, no to fajnie to wyglądało. No i praktycznie to wszystko z tych walk.
Ale to dobrze, bo akurat wymieniłeś tą walkę Marcina Różalskiego z Peterem. Chodzi mi o tą decyzję sędziego, tak? Ty jako sędzia zwracasz uwagę pewnie na różne rzeczy. Czy uważasz, że Łukasz jakoś tak dobrze zatrzymał, za późno zatrzymał?
No, inaczej, Różal jest specyficznym zawodnikiem, tak jak wiemy, tak? I on nie jest chętny do klepania, przerywania i często...
Ale on krzyczał dwukrotnie, klepał.
Ale...
Łukasz będzie zły, że się przyczepiłem do niego, ale no...
Znaczy ja bym...
Ale to nie jest przyczepienie, tylko prośba o ocenę.
No, wiesz co, no aż tak nie patrzyłem pod tym kątem, wiesz, no bardziej patrzyłem, co się stało, niż inaczej. Różal jakby chciał zatrzymać tą walkę wcześniej, potem poszedł dalej, potem znowu, wiesz, no dlatego to takie złudne jest, no nie, bo do końca nie wiesz, czy on krzyczy, bo chce uderzyć mocniej, czy krzyczy, bo to jest, no taki, wiemy, no barbarzyńca, no to jest Różal, więc no, zresztą widziałeś, jak wstawał tam, nie dał się podnieść, tylko musiał sam się po klatce wdrapać. I dlatego <laughs> na Różala bym brał poprawkę jako sędzia, tak? I zresztą ja sędziowałem jego walki i tam się <laughs> też działy różne rzeczy. Dlatego nie, ja bym tu Łukasza, musiałbym to obejrzeć jeszcze raz, żeby wydać jakiś ten, ale na pierwszym momencie nie rzuciło mi się. Tam się rzuciło, że klepał wcześniej, ale tak może Łukasz stał ze złej strony, też mi się tak wydawało, bo w sumie jeszcze nie było ciosu.
Akurat nie, bo widziałem to, że chyba klepał po jego stronie, ale może też się mylę, bo trzeba to zobaczyć, no.
Wiesz co, ale sytuacja dokładnie, sytuacja była taka, że on, Peter był jakoś na górze, jeszcze nie zaczął uderzać, Różal klepał, więc to tak wyglądało śmiesznie, bo nie wiadomo, co się stało. No, wiemy w tej chwili, że była kontuzja kolana, no i Peter tam zaczął okładać go tam, bo 2 czy 3 chyba ciosy doszły i dopiero jakby Łukasz się zreflektował, ale no, myślę, że to trzeba obejrzeć i wtedy przeanalizować, nie?
Okej, z rzeczy pozytywnych. Myślisz, że po takiej gali z twoimi zawodnikami będzie taki większy tak zwany fame dla twojego klubu, więcej praktykujących?
Znaczy inaczej, może to zabrzmi niezbyt skromnie, ale ja się akurat Jakby nie potrzebuje więcej praktykujących. Mamy odpowiednią ilość, a może inaczej, mamy warunki na tą ilość, co mamy, nie? Jak przyjdzie więcej tych ludzi, no to będzie ciaśniej, będzie mniej komfortowo się trenowało. Niemniej, no oczywiście, my nie jesteśmy ludźmi, którzy odmawiają, natomiast no tak, na pewno, bo to nie, to inaczej, to my to zauważamy nawet jeżeli to się dzieje w innym mieście, jest KSW, to wielu ludzi po prostu oglądając przychodzi potem, bo chce trenować KSW oczywiście, nie MMA, tylko KSW.
Teraz będą trenowali Berserkers Team.
Teraz może być tak, że będą trenowali Berserkers Team. Niemniej, no, dla nas fajnie, że w Szczecinie to się działo, że w Szczecinie wygraliśmy i że może Szczecin zauważy to. Szczecin w sensie promocja, jakiś wydział, który ma dużo pieniędzy <laughs> i nie ma co z nimi zrobić. To my chętnie pomożemy im zagospodarować je.
A powiedz mi, może to jest dziwne pytanie, ale ja na przykład nie wiem, może coś w tym jest, bo niektórzy spośród zawodników, nigdy ciebie o to nie pytałem, są jakby dodatkowo oznaczeni, logo klubu, że tak powiem. To są jacyś tacy, nie wiem, czy to są zawodnicy, którzy, nie wiem, tak bardzo mocno są wyjątkowo zintegrowani z klubem, jakoś jest historia tego, nie wiem, cokolwiek.
Znaczy mówisz o tatuażach, tak? Czy...
Tak, mówię o tatuażu.
No to jest...
Berserker to jest stan umysłu pewnie.
No na pewno, ale nie, to nie wynika z tego, że oni są bardziej berserkerami niż ci bez tatuażu. Tatuaż, myślę, że to jest taka...
Może byli od początku, może coś tam, albo...
Nie, to jest inaczej, to jest bardzo indywidualna sprawa. Wielu ludzi, mam paru prezesów firm naprawdę takich poważnych, którzy mają <laughs> Berserkers Team tatuaż i mają go gdzieś tam niekoniecznie na wierzchu, na szyi, na czole, czy gdziekolwiek, tylko mają go schowanego, ale ma, wiem, że ma, bo widziałem no i to jest ich jakiś tam symbol, który łączy ich z teamem, aczkolwiek to nie, no myślę, że to nie chodzi o to, że masz coś wydziabane, tak, tylko co masz w sercu, co masz w głowie, nie? I mam, tak jak powiedziałem, mam też ludzi, którzy nie mają w ogóle tatuażu albo gdzieś jakiegoś malutkiego tam delfinka, nie Berserkers, nie? A są naprawdę nieźli, nie? Niemniej <clears throat> nie, to nie ma takiej historii tutaj dorobionej. Ktoś tam zrobił, gdzieś tam ktoś zobaczył jakiś inny klub, podejrzewam, że to było gdzieś jakiś zawodnik MMA i tak poszło to już no, MMA, jiu-jitsu, bo chłopaki na świecie no, mają takie, to jest podkreślenie tego, że jestem w tym klubie, te barwy, bronie, jestem i tak dalej, i tak dalej. Taka chęć przynależności do czegoś, ale też no sam mam
I nie jeden.
nie jeden, aczkolwiek berserkerów nie zrobiłem pierwszy, nie zrobiłem to naprawdę nie dość, znaczy myślę półtora roku temu, więc w sumie berserkerem jestem już jestem od początku, tak, więc dziwne, bo chłopaki wcześniej porobili te rzeczy i myślę, że to jest jakiś tam element, że dojrzałeś, chciałeś i zrobiłeś, nie?
Okej.
Ale tak jak powiedziałem, no, ważne co masz w sercu, nie co masz wytatuowane, bo to akurat jest najmniej ważne, nie?
Rozumiem w takim razie i bardzo dziękuję za streszczenie historii. Powodzenia w takim razie w rozwoju klubu, no. Chyba tylko tego mogę życzyć.
No dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Dziękuję.